Psychomitologia. Zwodnicza strona psychologii. Mit drugi. Muzyka Mozarta stymuluje rozwój inteligencji u niemowląt. Pogoń za sukcesem w dzisiejszych czasach jest niezwykle silna. Konkurencja, z którą nierzadko musimy się mierzyć w obszarze zawodowym, jest coraz większa. Nacisk społeczny ukierunkowany na ciągły samorozwój bywa niekiedy nawet niezdrowy, jeśli jego celem nie jest wewnętrzna chęć poszerzania własnych kompetencji, a jedynie potrzeba konformistycznego podejścia do życia. Posiadając wspomniany bagaż doświadczeń, w sposób naturalny staramy się przygotować nasze pociechy na czekające ich w przyszłości trudności. Robimy wszystko, aby to właśnie nasze dziecko szybciej zaczęło chodzić, mówić, miało dyplom z paskiem, wygrało olimpiadę naukową, dostało się na najlepszą uczelnię, a w konsekwencji zdobyło świetnie płatną pracę. W skrócie, wszystko, aby zapewnić dziecku lepszy start. Nasuwa się więc pytanie, jak szybko jesteśmy w stanie rozpocząć stymulację naszego dziecka, aby w przyszłości osiągało ono lepsze wyniki? Z odpowiedzią na to pytanie pospieszyli w tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku badacze Uniwersytetu w Kalifornii, którzy w jednym z najważniejszych w tamtych latach czasopiśmie naukowym Nature opublikowali wyniki badań świadczące o tym, iż studenci, którzy przed wykonaniem określonego zadania słuchali sonaty Mozarta, radzili sobie w zakresie rozumowania przestrzennego znacznie lepiej, aniżeli badani wsłuchujący się w ciszę lub muzykę relaksacyjną. Stwierdzono również, że ogólny wynik końcowy przekładał się na zwiększenie ich I Q nawet do dziewięciu punktów. Pominięto jednak fakt, iż wzrost ten był jedynie chwilowy i dotyczył bardzo specyficznej umiejętności. W końcu zadanie polegało na cięciu i składaniu kartek. W taki sposób narodził się znany chyba na całym świecie efekt Mozarta, traktujący o rzekomym pozytywnym wpływie muzyki klasycznej na poziom inteligencji u niemowląt. Zaraz, zaraz. Co wspólnego mają ze sobą studenci i niemowlęta? Jestem przekonany, że ci bardziej złośliwi znaleźliby odpowiednie porównanie. Jednak w poruszanym przez nas kontekście przenoszenie wyników badań z grupy studentów na niemowlęta było zabiegiem co najmniej nieetycznym i bezprawnym. A jednak stało się. Trochę więcej jak trzy grosze dołożyły do tego faktu przemysły zabawkarskie, które bazując na całkowicie domniemanym założeniu, iż wyniki powyższych badań odniosą się również do dzieci, rozpoczęły sprzedaż setek tysięcy płyt i zabawek, po których odtworzeniu lub dotknięciu rozlegały się dźwięki Mozarta.
Do umocnienia pozycji omawianego mitu rękę przyłożyło również kilka innych czasopism, w tym także te chińskie. Już w roku dwutysięcznym na łamach jednej z chińskich gazet można było przeczytać, iż zgodnie z badaniami prowadzonymi na zachodzie, dzieci, którym w okresie prenatalnym puszczano utwory Mozarta, charakteryzowały się wyższym od swoich rówieśników ilorazem inteligencji. W dwa tysiące pierwszym roku Amerykanie mogli przeczytać już o licznych badaniach przeprowadzonych nie tylko na studentach i niemowlętach, ale także uczniach szkół podstawowych i licealnych. Choć jak już się pewnie sami domyślacie, na żadnej z tych grup badań nie prowadzono. Oczywiście na przestrzeni lat próbowano odtworzyć wyniki omawianych badań, lecz efekt Mozarta nie występował lub był bardzo niewielki i krótkotrwały. Wyjaśnienia tego efektu doszukano się w chwilowym pobudzeniu, stwierdzając, iż każda stymulacja wzmagająca naszą czujność, a poprzedzająca umysłowe zadanie właściwe, pozwoli nam osiągnąć wyższą skuteczność. Tak więc hipotetycznie równie skuteczna co sonata Mozarta będzie na przykład kawa lub kilka przysiadów. Podsumowując, pod wpływem stymulacji wywołanej różnymi bodźcami chwilowo zwiększamy efektywność wykonywanych przez nas niektórych zadań. Co więc z puszczaniem dzieciom muzyki klasycznej? Dlaczego nie? Może akurat zaszczepimy w nich miłość do dobrej muzyki. Muzyka Mozarta stymuluje rozwój inteligencji u niemowląt? Mit drugi obalony.